Zdrowie z perspektywy psychobiologii zawiera się w pytaniu, czy leci z nami pilot. Archetyp bliźniąt odpowiada za oprogramowanie do latania. Bo zobaczcie, obszary, które zawiadują z punktu widzenia symboliki i psychobiologii i zawiadują właśnie archetypem bliźniąt, odpowiadają dokładnie za to oprogramowanie do latania. Dlaczego? Dlatego, że zawierają płuca i oskrzela, zawierają tchawice, zawierają również barki, ramiona, dłonie i zakończenia nerwowe. Więc mamy taki obraz, kiedy zobaczymy oskrzela, płuca, barki, ramiona i dłonie, to mamy takie poczucie rozpostartych skrzydeł, tak? <laughs> Dlatego zadałam to pytanie, czy leci z nami pilot, tak? Bo jeżeli nas nie ma, to znaczy się, że pilota nie ma, nie leci z nami, tak? Więc kto prowadzi ten samolot? Dlatego ważne jest, aby obejrzeć dzisiaj i jakby dać sobie <laughs> inaczej, odnowić sobie licencję pilota. To jest bardzo dzisiaj dobry moment i wtedy będziesz mogła poszybować, bo właśnie w archetypie bliźniąt mamy to, co jest potrzebne, a tym napędem, tym paliwem jest oddech. Swobodny oddech spowoduje, że będziemy w stanie rozpostrzeć nasze ramiona, nasze skrzydła, tak?